Cześć, witajcie, jestem Daniel, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Witajcie, ja jestem Dawid. Dzisiaj zmierzymy się z takim pytaniem, które dostajemy czasem podczas konsultacji. Czy mogę samemu się nauczyć z książki nowej mowy? Gdyby była taka książka, to czy ktoś może się nauczyć z tej książki?
Mhm. Tak, podać jakiś zestaw ćwiczeń, które muszę wykonać, aby właśnie mówić płynnie, spokojnie, bez blokad, bez problemu, S B S, nową mową.
Tak. Nową mową. Mm. Czyli właściwie podobnie jak do rozmówek. Czy są takie rozmówki językowe, słowniczki?
Mhm, tak.
Poczytam i się nauczę języka. No właśnie, no to jest bardzo podobna odpowiedź na pytanie, czy można się nauczyć języka z rozmówek i z książeczki.
Mhm. Tak, samemu w domu.
Mm. No i tutaj co? Słuchajcie, można się wiele nauczyć z książek, tak. Nawet z naszego kanału Nowa Mowa.
Tak, jest.
Bardzo wiele informacji można przyswoić. Z książki Światełko w tunelu można się dowiedzieć różnych ciekawych informacji, ze strony internetowej też.
Tak, i z doświadczeń kursantów, którzy mają też swoje kanały i też opowiadają, jak trenowali nową mowę, jak trening wygląda, jak trwa i tak dalej.
Czy to wystarczy? No tak. Mm. Mm. No czy to wystarczy, żeby mówić na co dzień nową mową?
Mhm. No właśnie, i moim zdaniem to jest tak, jak właśnie to, co powiedziałeś, z nauką języka obcego. I komu się udaje nauczyć w domu języka obcego, aby w pełni płynnie nim mówić, komunikować się tak w dowolnym miejscu, sytuacji, czy jak wyjedzie gdzieś, gdzie mówią w tym języku, żeby mówić od tak.
Mm.
Myślę, że są to nieliczne osoby.
Mm.
E, chociaż nawet bym mógł tu powiedzieć, że raczej nie ma takich osób, które dokonały tego.
Może tylko nauczą się na przykład czytać płynnie.
O właśnie, czyli wykonywać te ćwiczenia albo używać mowy, to co ćwiczyły, prawda?
Mm. Czyli tak, ćwiczenia, które, na których się uczyły. Mm.
Czyli właśnie w domu.
To, co ćwiczyły w domu.
Mhm.
No jeśli chodzi o praktykowanie, no zobacz, dlaczego nie ma kursów prawa jazdy z książeczki. Mm.
Tak.
Dlaczego nie uczą się lekarze tylko z książek, tylko potrzebują praktyki? Dlaczego nauczyciele muszą odbywać praktyki w przedszkolach i w szkołach?
Mhm.
Przecież to wszystko w książkach pisze.
Mhm.
To jest ta odpowiedź na pytanie właśnie, dlaczego no niestety te uczenie się z materiałów ma pewne ograniczenia, bo nie ma tam aspektu praktycznego.
Tak, dokładnie.
Musi być ktoś, kto weryfikuje, ktoś lepszy od ciebie, ktoś, kto już to umie, ktoś, kto umie uczyć również.
Mhm. Tak. Umie pokazać, jak coś ulepszyć, zmienić, naprawić, czy wprowadzić na przykład tą technikę czy metodę w życie, co jest najważniejszym, kluczowym elementem w nowej mowie.
Mm. Tak. Mhm. I takim kimś, no musi być trener, nauczyciel, pedagog. Yy, Nie może być to kursant, ponieważ on sam się nauczył.
Mhm.
Nie jest nauczycielem, nie jest uczony, żeby uczyć.
Tak.
On poznawał techniki nowej mowy, żeby sam mówić nową mową.
I jakie może być ryzyko, kiedy kursant chciałby nauczyć bez większej wiedzy i praktyki trenerskiej kogoś, kto by chciał się nauczyć nowej mowy?
No ryzyko jest bardzo proste. Jest to tak, jak na przykład ktoś by nauczył się jeździć skrzynią biegów automatyczną w samochodzie i chciałby kogoś uczyć na manualu.
Mhm.
Coś tam pokaże, ale ta skrzynia biegów będzie zgrzytała.
Tak.
Mm. Ktoś coś naśladuje, powtórzy, ale również powtórzy błędy.
Mhm.
Nie zna się innych mechanizmów treningu nowej mowy, żeby je przenieść na przykład na inną osobę. Zna się na sobie tylko.
Mhm. Tak.
Więc może to doprowadzić do tego, że ta nowa mowa będzie bardzo koślawa i kiepska, a co za tym idzie, nie będzie przynosiła relaksu i spokoju.
Mhm.
Bo trenerzy nowej mowy właśnie są od tego, żeby uczyli, jak łączyć spokój z mową.
Tak. Mhm.
Trenerzy są wyczuleni na najmniejsze detale techniki nowej mowy, na które na przykład nie są czasami wyczuleni kursanci.
Mhm. Dokładnie, no i taki główny aspekt to doświadczenie też, prawda? No jakie doświadczenie może mieć kursant, który ledwo skończył, na przykład tak jak są kursy jazdy.
Mhm.
Ktoś zdał ledwo prawo jazdy i już chce uczyć na przykład nowych kursantów, uczyć jeździć, no a doświadczenie jego na przykład to jest kilkumiesięczne, jazda samochodem, gdzie może był w, w pobliskim mieście i tam jeździł samochodem, a nigdzie dalej nie był.
Uczyłby innego. Mhm.
Więc teraz on nie wie, co tego kursanta i co samego jego spotka w dalszym mieście i jakimś trudniejszym mieście do jazdy na skrzyżowaniach.
Nie wiem.
I w nowej mowie myślę podobnie jest właśnie. No to, to doświadczenie tu jest szalenie ważne, szczególnie właśnie w tym problemie S B S, gdzie jest to tak szeroki problem i tu naprawdę trzeba bardzo indywidualnie podejść do każdego, do każdego kursanta, do każdej osoby. Hmm? Aby dostosować właśnie cały trening do jego stylu życia, do jego sposobu myślenia, do jego sytuacji w relacjach różnych, w rodzinie i tak dalej.
Mhm.
Jest bardzo dużo aspektów.
Więc kończąc ten odcinek, tak, można dużo nauczyć się z książek, z internetu, z YouTube'a, jak najbardziej. Można poznać nawet brzmienia nowej mowy, odtworzyć pewne schematy.
Mhm.
To tak, zachęcamy Was do tego. Natomiast jeśli ktoś planuje mówić nową mową i używać jej na co dzień, potrzebuje profesjonalnego trenera, potrzebuje nauczyciela, potrzebuje przewodnika, tak jak po dżungli, tego Indianina, który gdzieś tam będzie go przeprowadzał przez te wszystkie zakamarki tej swojej emocjonalnej dżungli, w której jeszcze on jest w czasach starej mowy.
Mhm. Tak.
Dlatego no, częściowo da się, ale niestety profesjonalnie samemu jest trudno.
I ryzyko jednak jest duże, że nie powiedzie się to.
No, czy albo stracimy czas i stracimy jakby taką trochę nadzieję, bo yy, zakładaliśmy, że się nauczymy z tej książki, a żeśmy się nie nauczyli.
I stracimy czas. Tak.
No i tak są. I tak trzeba będzie przyjść do trenera.
Mm. Tak. I jeszcze kolejny wątek to też złe nawyki. To można powiedzieć na koniec, że jeżeli już prowadzi się złe nawyki treningowe, jakieś zniekształcanie mowy, nienaturalne, to już wtedy jest to bardzo trudno odkręcić potem nawet w treningu z profesjonalnymi trenerami mowy.
No tak.
No, da się to zrobić, ale jest dużo trudniej niż za pierwszym razem bez wcześniejszych błędów.
Tak, no to jest tak właśnie z tym samouctwem. No ja na przykład uczyłem się samemu grać na pianinie i jak przyszedłem do pani od fortepianu i zobaczyła tylko, jak kładę dłoń na klawiszach, to ona już wiedziała, że pewnych utworów nie zagram.
Mhm. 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 W ogóle nigdy.
<laughs> Nie, nigdy już. Bo już nadgarstek jest ustawiony, już palce, więc mówi ok, mamy dwa wyjścia.
Już takie nawyki się ma złe. No.
Albo wracamy do całkowitych początków, czyli jak ustawiać palce.
Mhm. Wtedy jest szansa, że się uda nauczyć nawet te trudne utwory grać.
Tak. Ale to będzie długo trwało.
Tak.
Albo druga opcja, bierzemy się tylko za te utwory, które ta technika, czyli te nawyki są w stanie ogarnąć.
Mhm. Tak.
Wybrałem tą drugą oczywiście opcję łatwiejszą, bo nie zamierzałem być nigdy pianistą, bardziej dla rozrywki.
Mhm. Mhm.
Ale właśnie tak to, na tym to polega, nie? Że mamy pewne nawyki samo tego, samouczenia się, one są niestety niedobre i za dużo, za wyżyn, za wielkich nie osiągniemy.
Mhm. No, dlatego już od samego początku zachęcamy, aby wchodzić w profesjonalny trening nowej mowy i oczywiście w Nowej Mowie, w Mikołowie. Myślę, takie, takich trenerów spotkacie i właśnie taki trening będzie możliwy. Także bardzo serdecznie zapraszamy. No i dziękujemy dzisiaj za uwagę, za dzisiejszy odcinek.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym, jutro o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Do jutra. Cześć.
Cześć.